Cześć, witam Was na kanale OziTech. W dzisiejszym filmie pokażę Wam tą oto kamerkę. Jest to kamera czteromegapikselowa na aplikacji icsee. Co takiego niezwykłego w tej kamerze jest? Pewnie z wielu z Was powie, że nic. Otóż ta kamera bardzo fajnie wygląda. Jak widzicie, ma kształty okrągłe i też ma stopkę umożliwiającą montaż zarówno do ściany, jak i do sufitu, co umożliwia między innymi montaż na przykład w domu. Szukałem co prawda kamery wewnętrznej, natomiast kamery wewnętrzne wszystko są oklepane na jedno kopyto i szukałem jakiejś takiej fajnej kamerki, która by ładnie wyglądała, ale też była obrotowa. I ta kamera, uważam, że świetnie właśnie się nadaje zarówno do wewnątrz, jak i na zewnątrz. Możecie ją montować oczywiście te również na zewnątrz, ponieważ jest odporna na warunki zewnętrzne. Nie musi być montowana pod jakimś daszkiem, tego typu rzeczami. Deszcz może sobie na nią padać, nic się nie stanie. Dodatkowo, co mi się podoba w niej, mogę sobie w łatwy sposób zdjąć tą kopułkę. Zobaczcie. Obkręcam, pyk, zdejmuję kopułkę i mam jeszcze mniejszą kamerę. I w ten sposób, jeżeli sobie zamontuję, nawet i w domu czy na zewnątrz, macie wybór. Możecie taką kopułkę mieć, możecie mieć taką kamerkę. Super sprawa, powiem Wam szczerze. Dlatego też przykuła moją uwagę i wprowadziliśmy na sprzedaż w swoim asortymencie. Tak samo montaż, pyk, po prostu jest jakby zakręcana, tak, ta kopułka. Zakręcona kopułka i teraz możemy sobie ją montować. Oczywiście ta kamera posiada mikrofon w tym miejscu, jak również głośnik. Natomiast y, wszystko sobie sprawdzimy na zewnątrz. Nie będę Was zanudzał tutaj w środku i opowiadał y, suche fakty. Po prostu zamontuję ją na jakimś stojaku i pokażę Wam obsługę na aplikacji, jak, jak wygląda, jakie funkcje posiada. Przetestujemy sobie mikrofon, przetestujemy sobie głośnik. Dodatkowo ta kamera, widzicie, posiada antenę Wi-Fi, czyli też można ją łączyć po Wi-Fi. Co właśnie zrobimy? Na przykład będziemy łączyć z takim rejestratorem Wi-Fi. Niby czteromegapikselowa. Teoretycznie ten rejestrator obsługuje trzy megapikselowe kamery po połączeniu po Wi-Fi oczywiście, bo po kablu możemy nawet i piątki łączyć. Natomiast tą kamerę można po Wi-Fi połączyć też z tym rejestratorem i będzie działać. Co zresztą się przekonacie o tym. Ja już testowałem i wiem, że działa, no ale o, oczywiście na poczet tego odcinka przetestujemy sobie jeszcze raz, umieścimy ją na dworze i wtedy przetestujemy, czy ten rejestrator ją znajdzie i połączy.
Kamera czeka na połączenie. Proszę.
Instrukcji. Łączenie kamer, proszę czekać.
Czekamy, aż się połączą.
Kamera nawiązała połączenie Wi-Fi.
Mamy tutaj, już widzimy.
Kanał pierwszy. Kamera została połączona.
I mamy naszą kamerkę
Zatrzymanie łączenia.
dodaną. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście na tym rejestratorze możemy sobie obracać tą kamerką dowolnie. Dodatkowo możemy oczywiście parametry I P C i przeglądać taką kamerę. Na przykład ustawienie obrazów, opcje zaawansowane lub konserwacja systemu. Tutaj też możemy, tak jak wspomniałem zawsze, w alarmie, inteligentny alarm, robić ustawienia. Na przykład jeżeli włączymy alarm dźwiękowy, możemy ustawić sobie i tutaj na przykład właśnie widzicie szczekanie psa lub innego typu alarmy ustawiać. Więc ta kamera bez problemu działa też na tym rejestratorze. Oczywiście też kamerka, jak już, e, praktycznie większość kamer, posiada tutaj slot na kartę i dużo osób szuka też przycisku resetu. Oj, ta gumka tutaj ciężko wychodzi, więc tutaj w tym miejscu jest taki otwór i tam wkładamy śrubokręt bądź coś, obojętnie co, co się zmieści oczywiście w, w ten otwór, żeby zrestartować. Jest taki przycisk tam, naciskamy leciutko, to pstryknie, trzymamy i kamera się restartuje do ustawień fabrycznych. Yy, oczywiście nie musicie tego robić przyciskiem, jeżeli macie dodaną kamerę. Można to zrobić z poziomu aplikacji. Natomiast nie będę Was zanudzał, jak dodać kamerę, jak konfigurować i tak dalej. To wszystko już pokazywałem w tym odcinku. Instrukcja do aplikacji icsee i wszystkie kamery konfiguruje się w ten sam sposób, więc tą kamerkę też skonfigurujecie właśnie według tej instrukcji. Więc tutaj nie ma, nie ma sensu przedłużać po prostu y, odcinka. Też ta kamera posiada, jak widzicie tutaj, diody podświetlenia i też podczerwieni. Czyli tutaj te diody są już takie nowocześniejsze diody, one są dwa w jednym, czyli mogą działać w trybie podczerwonym, ale mogą też działać w trybie kolorowym, czyli jeżeli kamera wykryje jakąś osobę, to wtedy może zapalać te diody podświetlenia i nagrywać w trybie kolorowym. Natomiast normalnie działałaby w trybie czarno-białym w nocy. Też oczywiście przetestujemy sobie to w nocy, żebyście mieli jakieś informacje, jak to wygląda. Też wgrałem tutaj oprogramowanie oczywiście modyfikowane przeze mnie. Są tutaj komendy w języku polskim. Dodatkowo alarmy, które tutaj możemy ustawić, też są w języku polskim. Dodałem jeszcze szczekanie psa na przykład, co zresztą zobaczycie na odcinku. Będziemy sobie testować na dworze. Myślę, że to krótkie wprowadzenie wystarczy.
Podłączamy kamerę na zewnątrz i widzimy się za chwilkę. No dobra, jesteśmy na dworze. Umocowałem sobie kamerkę na takim stojaczku. Teraz podłączymy sobie kamerę do internetu i do prądu przez taki oto adapter. Czyli mamy skrętkę, podłączamy sobie adapter pod skrętkę, mamy podpiętą i teraz wystarczy to podpiąć pod kamerę. I to wszystko. Mamy kamerę podpiętą, widać, kamera się obraca. Dzięki temu, że podłączyliśmy taki adapter, mamy zarówno zasilanie, jak i internet po jednej skrętce. Dużo osób się pyta właśnie, jak puścić zasilanie. Ja o tym bardzo często mówię, ale jeszcze,
Uruchamianie systemu. Proszę czekać.
jeszcze dużo osób właśnie się pyta, więc dobrze poruszyć na każdym odcinku.
Kabel sieciowy został podłączony.
Jak wiadomo, dużo też subskrybentów przybywa i też nie wszyscy oglądają moje poprzednie filmy, dlatego też na każdym odcinku staram się coś odświeżyć. Kamera już jest uruchomiona, więc otwieramy naszą aplikację. Aplikacja oczywiście icsee. No i dobra. Mamy naszą kamerę dodaną. Oczywiście już od razu przychodzą komunikaty. I weźmy sobie do góry, bo tylko nogi moje widać. Ok. I obraz w gorszej jakości wygląda w ten sposób, ale przełączę się na sieci komórkowe, ponieważ internet Wi-Fi mam bardzo słaby tutaj i lepiej to chyba będzie działać na sieciach G S M-u, czyli tak jakbym był poza domem tak naprawdę. No, myślę, że to dużo lepiej działa niż z moim Wi-Fi. Widzicie, no, teoretycznie za tą ścianą mam router i tutaj nie jestem daleko, a już Wi-Fi jest bardzo słabe. Tak to nieraz jest, po prostu u mnie ściany powodują bardzo duże zagłuszenie. Niby zasięg Wi-Fi jest dobry, bo cztery kreski, ale jest na tyle słaby, że kamera nie chce działać. A tutaj bez problemu mam obraz na sieci G S M, czyli mógłbym pojechać sobie na koniec świata i też podglądać obraz kamery. Teraz co? Mamy obraz i właśnie ta kamera ma też podążanie za ludźmi, co też dużo osób szuka. Więc włączmy sobie może podążanie, czyli śledzenie i tutaj uruchom śledzenie. Jeżeli chodzi o czas powrotu, ustawmy pięć sekund i ustaw obszar pozycji, czyli do tej pozycji kamera będzie wracać. I kamera się obraca za mną. Kurczę, słabo ten. Słabo, że internet mam bardzo słaby. No ale cóż. No, elegancko. Spoko opcja. Podąża ładnie.
I to w tej gorszej, mówię, opcji. Bierzemy sobie na H D. Zobaczymy, czy przez sieć G S M da radę. Obraz ładnie. Zobaczcie, ładny obrazik. Co tu się czepiać? Nie ma co się czepiać. Jeżeli oczywiście traci mnie z pola widzenia, kurde, szybka jest. Powiem Wam, że ładnie podąża. To po sek- iluś sekundach, które ustawiliśmy, to kamera wróci. Chyba trzy sekundy ustawiliśmy. I kamera wraca do punktu, który obserwacyjnego, który ustawiliśmy. A teraz, jeżeli się pokażemy, no od razu wykryła mnie i od razu podąża. Szybka jest. Zobaczcie. Wcale nie muszę nawet wolno iść. Powiem Wam, że jestem blisko, a właśnie podąża szybko. Dużo kamer gubi w tym momencie, jeżeli jestem blisko, a ta reaguje nawet fajnie. Oczywiście jakbym biegł, to nie da rady. Już nie, no szybka jest, skubana. <laughs> Jestem zaskoczony, że tak działa. Powiadomienia oczywiście cały czas przychodzą. Teraz niech się, niech wróci na swoje miejsce. Ustawimy jej szczekanie psa. Zobaczymy to, o czym mówiłem, czyli dzwonek alarmowy i bierzemy sobie szczekanie psa. Zapisz. Zobaczymy, jak mój pies będzie reagował. Dobra, idziemy. I kamera powinna się włączyć. Zobaczymy, co pies zrobi. Oczywiście ma interwał. Jeżeli raz wykryje, to trzeba czekać. I zobaczcie, teraz wróci. Pieska też wykryła. <laughs> Pies się pogubił. To jest fajna opcja, bo tak naprawdę umieścicie gdzieś kamerkę. Kamera nie będzie mówić, tylko będzie szczekać, więc sąsiedzi pomyślą, że po prostu pies szczeka. I nikt nie będzie miał do Was pretensji. Więc to jest fajna opcja. Oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, tych komunikatów macie dużo więcej. Możecie po prostu ustawić, że na przykład wszedłeś w obszar monitorowania, będzie tylko informować osobę.
Wyjdźmy. Kurde, ona szybka jest. No to mi się mega podoba, powiem wam szczerze, że bardzo fajnie reaguje. No, pies jeszcze myśli, że jeszcze będzie szczekać.
Wszedłeś w obszar monitorowania.
Dobra. Zobaczcie, teraz pies jest i na niego nie reaguje. Ale raz go wykryła, więc tak jak mówiłem, te algorytmy nie są doskonałe i czasami, o teraz na przykład, czasami się może zdarzyć, że wykryje na przykład psa jako człowieka, nie? Bardzo szybko reaguje kamera. No i dobra, widzimy się, jak już zajdzie zmrok i zobaczymy wtedy, jak wygląda obraz. No dobra, teraz jesteśmy, może pod latarnią wezmę, będzie coś widać. Jesteśmy w nocy, jak widzicie, kamera jest w trybie czarno-białym i na razie ustawiliśmy jej podwójna czułość światła, czyli jeżeli kamera wykryje ruch, powinna zapalić światło na dziesięć sekund. Więc idziemy i zobaczcie, od razu kamera wykrywa i tak właśnie świeci światłem. Fajnie to wygląda. Poza tym, jeżeli świeci światłem, to też dobrze, jak widać, podąża. No powiem Wam, że rewelacyjnie podąża, jak światło się świeci. Idę szybko i kamera zadąża za mną. No właśnie o to chodzi. Jak widzicie, nawet doświetla mnie. Dosyć fajnie. A jak wyłączymy jej, przełączymy na normalny tryb, czyli zobaczcie, teraz kamera nie, nie świeci diodami podświetlenia, to od razu widzicie, tu je zaczyna wykrywać, zaczyna troszeczkę wariować, nie? O, przełączyła się w tryb czarno-biały. Teraz pokażę Wam w zupełnej ciemności, bo tutaj co prawda mamy jeszcze latarnię, nie? Więc zaraz umieszczę ją w stronę garażu, tam mam zupełnie ciemno, więc wtedy zobaczymy, czy faktycznie na tą odległość około dziesięć metrów będzie cokolwiek widać. To zaraz się widzimy. Dobra, w tym momencie nawet GoPro nie włączam, bo nic nie będziecie widzieć przez GoPro. No jest po prostu ciemno tutaj. Zobaczcie, zakryję kamerę, żeby <laughs> nie, nie się oświetlała. Kurczę. H D. Ale to też fajnie, że zobaczcie, zakryłem obiektyw dla kamery, która jest na garażu i w tym momencie to wygląda w ten sposób.
Cały czas komunikaty przychodzą. Dlatego, że ta kamera im, e, też diody podczerwieni ma. I to też właśnie do, dla Was taka informacja, że jeżeli kamera widzi kamerę, to właśnie będzie oślepiać. Zobaczcie. Odpuszczę i wygląda, jakby świeciła kamera, nie? A ona nie świeci. To po prostu diody I R w ten sposób działają. Wezmę w dół, ją skieruję. O. A i tak widać diody I R. Tam nie ma żadnego światła. To jest kamera. Kamera, która jest na garażu, zresztą pokazywałem ją w tym odcinku. I właśnie, jak widać, druga kamera, jeżeli jest na nią skierowana, to wygląda, jakby świeciło światło. Światło jest nad garażem, widzicie, mryga. Próbuje się zapalić, natomiast jest to światło solarne, nie doładowało się odpowiednio i teraz mryga. W każdym razie, w tym miejscu, gdzie ja stoję, jest ciemnica po prostu. Natomiast kamerka, jak widzicie, daje radę. A teraz zapalimy diody, czyli weźmiemy podwójna, albo wyjdźmy sobie na razie. W ogóle, żeby nas kamera nie widziała. O, podczas przełączania się normalne. I tak właśnie ciemność jest i o, dopiero diody I R zapala. Żebyście mieli jasność, jak to wygląda. Czyli jest zupełnie ciemno w tym miejscu. Teraz podwójna czułość światła, czyli jeżeli kamera wykryje postać ludzką, powinna zapalić diody podświetlenia. Więc idziemy. No i pięknie. I zobaczcie, jak to wygląda. Kurde, elegancko. Zaraz Wam pokażę na, na GoPro. O, tak wygląda dodatkowo podświetlenie. Czyli Wy tak naprawdę na GoPro widzicie tylko taką małą lampeczkę. Natomiast jak widać, coś mi oświetla, tak? Z daleka. Więc spoko. Niby takie małe lampeczki, cztery diody podświetlenia, a robią robotę, jak widać. Fajne, fajna opcja jest to, że zamiast tego właśnie oświetlenia, to raczej zamontuję sobie taką kamerę, która właśnie po wykryciu ruchu, czyli po wykryciu człowieka, zapali dodatkowe diody podświetlenia i też będzie właśnie pełniła taką funkcję jak e, ta lampa. No, na pewno dużo lepiej, bo ta lampa jest na panel solarny. Jak widać, nie zdaje egzaminu, więc wezmę sobie taką kamerę, podłączę pod zasilanie i ona na pewno zda egzamin. Poza tym naprawdę doświetla w zupełności wystarczająco. To wszystko, zawijamy się. Dzisiaj pokazałem Wam tą oto właśnie kamerę Wi-Fi, jak również możecie łączyć ją po kablu.
Jak widzieliście, kamera daje radę zarówno na zewnątrz, w dzień, jak i w nocy. Obraz moim zdaniem jest przyzwoity, spokojnie wystarczający. Oczywiście zasięg moim zdaniem jest maksymalnie dziesięć piętnaście metrów. To nie jest kamera powyżej piętnastu metrów w nocy. To już trzeba stosować kamery z sensorem Sony na przykład. Wtedy macie pewność, że ten obraz jest jeszcze lepszy. Ale za tą cenę myślę, że kamera jest naprawdę przyzwoita. Ma oczywiście swoje wady, jak również bardzo dużo zalet. Natomiast moim zdaniem warta polecenia, dlatego też wprowadziliśmy ją do swojej oferty. Możecie ją zakupić u nas na stronie ozikam kropka p l oczywiście. I na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.